Sobota, osiemnasty tydzień zwykły. Pierwsze czytanie z Księgi Powtórzonego Prawa zaczyna się od jednego z piękniejszych zdań w Biblii. Słuchaj, Izraelu, Pan jest naszym Bogiem, Pan jedynie. Będziesz więc miłował Pana Boga Twojego z całego swego serca, z całej duszy swojej, ze wszystkich swoich sił. Ciekawe jest to, że tak naprawdę przykazanie jest jedno. Słuchaj, słuchaj Izraelu. Słuchaj, Szema Izrael. Słuchaj, co znaczy usłysz, słuchaj i bądź posłuszny temu, że jest jeden Bóg. Były to czasy, kiedy tych bogów było więcej. Natomiast potem miłość, przykazanie miłości jest oczywiście przykazaniem, ale ono wygląda tutaj trochę jak konsekwencja. Będziesz więc miłował. Słuchaj, jeżeli, jeżeli naprawdę Pan Bóg jest Bogiem jedynym, no to trzeba Go kochać. No to jest jedyny Pan, którego warto kochać, któremu, któremu warto zaufać, któremu warto być lojalny. To jest, miłość jest konsekwencją prawdy. Miłość jest konsekwencją prawdy. Tak jak w życiu, jak spotykamy kogoś, tę jedyną, tego jedynego, słuchamy go, poznajemy go i wtedy człowiek kocha, bo widzi, no to jest to. To jest moje dziecko, więc go kocham. To jest mój mąż, to jest moja dziewczyna, to jest mój chłopak. Więc miłość jest w jakimś sensie konsekwencją, że odkryłem w tobie coś, co jest niepowtarzalnego, co jest niesamowitego. Tak jak się rodzi w nas miłość do dziecka, do, do przyjaciela, do, do kogoś bliskiego, tak rodzi się miłość w nas Boga, jeśli go odkryjemy, że On jest Panem jedynym. Ale żeby to zrobić, trzeba słuchać. Trzeba słuchać, słuchać do skutku, to znaczy aż dotrze do człowieka właśnie ta prawda, że jest Pan Bóg na świecie i ten Pan Bóg jest Panem jedynym. Psalmista powie, miłuję Ciebie, Panie, mocy moja. Bardzo rzadko używa się w Starym Testamencie słowa achafti, to znaczy kocham Cię, kocham Cię, Panie Boże. Jakoś tak rzadko, gdyż, gdyż więcej się mówi o posłuszeństwie, więcej się mówi o słuchaniu, więcej się mówi o wypełnianiu przykazań, natomiast rzadko się mówi właśnie o tym, że kocham Cię, Panie Boże, miłuję Cię. Ale jest, pojawia się to słowo i można powiedzieć, skoro psalmista potrafi kochać i to w Starym Testamencie, to znaczy, że on co? Że on słuchał, że on już usłyszał, że jest Panem Bogiem, że Bóg jest Bogiem jedynym, więc już kocham. Konsekwencją tego jest, że jest miłość. A jeśli on potrafił, to czemu nie mnie? Czemu my nie? To, co święty Augustyn mówił, jeśli apostołowie potrafili czynić cuda, to czemu my nie? Jeśli oni potrafili umierać za wiarę, to czemu my nie? Jeśli potrafili robić, czemu my nie? Czemu my tak się szybko poddajemy? Potrafisz kochać Boga. Potrafisz naprawdę wejść w relację z Panem Bogiem tak mocno, jaką się wchodzi w relację między ludźmi. Potrafisz. Potrafimy naprawdę. Potrafimy powiedzieć razem z psalmistą, miłuję Cię, Panie, mocy moja. Ewangelia pokazuje niesamowitą potęgę wiary. Otóż okazuje się, że uczniowie nie mogli uzdrowić człowieka chorego, epileptyka, opętanego, chorego na epilepsję, który rzuca, rzuca dziecko w wodę czy w ogień. Mówi ojciec jego, że prosił uczniów, ale nie byli w stanie. I Jezus tłumaczy, że nie byli w stanie w tej Ewangelii, bo nie mieli wiary. Gdyby mieli większą wiarę, to by mogli uzdrowić. W innej Ewangelii Jezus powie, nie byli w stanie dlatego, że ten rodzaj złych duchów wyrzuca się modlitwą i postem. Zwrócę na to uwagę, że nie wszyscy mamy, to wszyscy wiemy, że nie wszyscy mamy dar uzdrawiania, ale tutaj Jezus pokazuje, że to nie jest problem charyzmatu uzdrawiania, to nie jest problem tego, że nie masz tego talentu, tylko problem, że ci brakuje wiary, problem, że ci brakuje postu, problem, że ci brakuje modlitwy. I my zanim zaczniemy powiedzieć, a tam nie ma co uzdrawiać, a tam cuda już się nie czynią, to dobrze byłoby, gdybyśmy wrócili do tych podstawowych rzeczy, to znaczy wiara, post i modlitwa. Zaczęli naprawdę modlić się w intencji jakiejś, zaczęli pościć w jakiejś intencji, zaczęli bardziej wierzyć, bo jeżeli my z góry mówimy, a to i tak nic się nie zmieni, no to gdzie jest w tym nasza wiara wobec Boga? Czy to, to, to na czym polega to nasze chrześcijaństwo, jeśli my już nie wierzymy, że Bóg może również dzisiaj czynić cuda? Uwierzmy, spróbujmy, pośćmy, módlmy się, a potem zobaczymy. Zobaczymy, czy Bóg uczyni cud, czy zrobi to, co w przypadku Jezusa. Chociaż Jezus prosi, żeby został zabrany ten kielich śmierci, to jednak umiera na krzyżu. To, że nie zawsze się udają cuda, czy w większości nie czynimy cudów, to widocznie dlatego, że taka jest wola Boża, ale może też widocznie dlatego, że my się kompletnie o to naprawdę nie staramy. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.